おはようさんちゃんこ。
Cześć, malutka bombaryło. I co?
Dobrze.
Powiedz żabka.
Hmm? Dzięki.
Mm.
Mm.
Żabka i te?
Żabka.
Żabka.
Żabka. Książka.
A mogę puścić bączka?
Mhm.
Bączek? Obudziłem się. No, obudziłem się. A tutaj znowu padł. A idź ty w dupę z taką pogodą. Ha. Dlaczego wam się zawsze udaje zobaczyć e, moje łóżeczko, kiedy nie mam zaścielonego tej e, pochewki podspodowej? Nie ma jeszcze semi. Nani nomy?
Pilkul.
これ美味しいね。
うん、そうね。体にいいみたいね。
いや、多分じゃない。結構甘いやん。
うん。
A my dzisiaj nie w pracy. 今日は仕事の日ではないですね、ちゃんく。
Mhm.
やったね。海の日今日。
Tak, tak.
A, no, dzisiaj jest Dzień Morza. A.
Mhm.
Mówią w telewizji, że jest Umi no Hi. Tak, i y, dzisiaj mamy wolne. Mamy wolne, pogoda jest z dupy, więc to nie jest rutyna. To nie jest ten obiecany y, ten, no takie vlog, rutyna Emi i Jocianka oczami Jocianka. Nie, nie, nie.
To jest taki vlog mega, mega z dupy o niczym. Chodzimy w piżamkach i jest fajnie. O, tutaj gdzieś mam... No nie widać dobrze, bo się obsikałam się arbuzem. No i dzisiaj będzie wielkie, magiczne, totalne nic. Muszę posprzątać, bo to jest taki syf, że po prostu tylko dziady i baba brakuje. A nie, jesteśmy. Jesteśmy, Cianku. Cianku! Pocianku!
Czanku.
Co malutka kuleczko?
Malutki Junior.
Bambaryła.
Bambarewa.
Tak?
Tak.
Darega beautiful bambaryła.
O, te.
私はヘアンビッチだよ。あなたは beautiful bambaryła.
Mm.
Mm. No. Musiałam żartować. To jest najbardziej bezsensowna anomalia pogodowa wszechrzeczy, bo to nie jest tak, że o, o, ten cyj, czyli ta pora deszczowa. Nie, bo to normalnie trwa dwa tygodnie, a tutaj co? Miesiąc. I muszę wam powiedzieć, że jest okropnie, okropnie, po prostu jest okropnie. A okropnie jest tak, że yy, się strasznie źle czują. Wszyscy się strasznie źle czują. I muszę posłać łóżko. Wszyscy się źle czują i w ogóle nic się nie chce. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Wyglądam jak kupa. Tak. Nie ma słońca. I normalnie wszyscy skaczą sobie do gardeł tutaj. Tak. W Japonii. Tak, wszyscy są tacy. Mam cię nabić na pal? Może nabiję dzisiaj kogoś na pal. Palowniczka Emi. Tak, no nie jest za fajnie. Naprawdę ten brak witaminy D daje w kość, bo normalnie o tej porze już są upały, jest słoneczko, jest fajnie, ludzie popierdalają sobie na plażę radośnie, a, a to jakaś masakra. I ma się w ogóle przejaśnić od dwudziestego siódmego. O kurwa. No. Takie lato w Japonii.
Ja żem już całą chałupę posprzątała, a ty dalej jeden talerzyk myjesz.
Tak.
No.
Co?
私はもうすべて家掃除したあなたまだ。
だってね、映画見てんの。
Cianek myje i ogląda.
Nie, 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 nie.
No nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Myj. Cianek malutka dzidziunia pozmywał dwa, pozmywał dwa talerzyki i się zmęczył strasznie. Gdzie jest mój wóz? Tak, zmęczył się strasznie. Powiedział, Emi, pojedź mi tutaj, kup ciasteczko. Ciasteczko czekoladowe, bo ja się zmęczyłem. No to jadę. Taką mam bambaryłę w domu. Cześć. Dobra, żem se podstawiła swoją brykę. Idę kupować y, takie normalne luksusy w ogóle, jak płyn do płukania i pastę do zębów. Mm. Dobra, idę, idę, idę po dzidziusia, dla dzidziusia po ciasteczka już kupiłam wszystko. Mm, tak się nudno żyje. Dziadek chciał. <laughs> O, są jacianowe papryki. Papryki. No, kupiłam dla dzidziusia. Ale śmieszna sytuacja, bo kupiłam mirin, a mirin to jest taka, takie wino do gotowania. <laughs> I tam, i tam kasa powiedziała, proszę sprawdzić yy, senengappi, czyli rok urodzenia. I tak pani się patrzy na mnie i tak, no bo wie pani, pani tak młodo wygląda, to ja sprawdzę, ma pani coś przy sobie. Ja mówię, ale przecież to nie sake, to tylko mirin. Ona, ja wiem, ale takie są przepisy. Ja mówię, ma pani, ma pani, niech pani sprawdza. No to tak się pośmiałyśmy, jadę zawieźć chłopcu ciasteczko. A wy też takie macie dzidziusie pięciosekundowe w domu, co same nic nie umieją?
Nudny dzień. O, chleba robią. Nudny dzień. No i co się robi? Ogląda się telewizora. Ale my nie będziemy oglądać telewizora, bo trzeba zrobić obiada. Mam tutaj cukinię. Tutaj już mam pokrojony czosnek. Będę podsmażać. I tako będę. Mhm. Dobra, dobra, jest cukinia. O, aż paruje. Bambaryła. Cukinia z czosnkiem. Tak. Korzystajmy, więc trzeba trochę potłumaczyć jokajki. Tak, dajcie dupopisa. O, chodź dupopisie. Jest dupopis. Jak tak dalej pójdzie z pogodą, to ja wam mówię, zamienię się, kurczę, w taką youtuberkę, co te yy, hole yy, z kupna chleba i pietruszki i yy, tego. I ryb będzie robić, tak. No, jak tak dalej pójdzie, to będziecie oglądać takie ambitne rzeczy. Ale mówię wam, nic się nie chce w taką pogodę. I to jest niesamowite, że jednak ta witamina D to daje tyle. Bo wiecie, ogólnie teraz załóżmy nie pada. Ale jest tak beznadziejnie. Ja się tak czuję zmęczona i odciąć coś, że w ogóle wszyscy w pracy, ale w pracy też wszyscy po prostu... Wiecie, ja mam pracę z klientem i mam mojego zioma najlepszego, Kota się nazywa. I tak nadchodzi babcia. I my już tylko wzrok po sobie takie, mhm, trzymaj nerwy na wodzy, Kota, idziemy z tym koksem. Później ja obsługuję, albo on obsługuje, później wchodzi na zaplecze i takie tak, no to tak wygląda. Ostatnimi czasy jest okropnie. Chcę słońce, bo jak jest słońce, to ja żyję. Jak nie ma słońca, to ja nie żyję, proste. Jocian też w ogóle. Jocian taki, słuchajcie, wychodzi na to, że to jest taki długi weekend trzydniowy. I dzisiaj po prostu dajcie spokój. Pojechaliśmy w sobotę, było fajnie. Pojechaliśmy do Dzień Dajdi. Miałam w ogóle nagrywać vloga, ale padły baterie, ale to nie jest ważne. No, randeczka, randeczka. I było fajnie. Znaczy fajnie na tyle, że ludzi nie było. I to było ważne, bo jak pierwszy raz tam pojechaliśmy, to były takie tłumy, że w ogóle, no teraz się baliśmy, ale były puchy, no bo właśnie przez pogodę.
Ale było jakoś tak zmęczenie. Tak, wszyscy są tacy zmęczeni. No ja, ja nie chcę. Widzicie, jakiś bezsensowny vlog, ale w ogóle ja wiem, że wy takie bezsensowne vlogi najbardziej lubicie. Nie wiem dlaczego. Tak, ja się na poc zrobię analizę historyczną, kurwa, antropologiczną, wyświetlenia pięć. Zrobię vlog z dupy, wyświetlenia milion sześćset tysięcy kwadrylionów. Aha. Kurwa. Gdzie jest sens? Gdzie jest logika? Nie ma logiki w główce. Tak. Tak. Więc e, nie wiem, czy jeszcze coś nagram. To jest najdziwniejszy vlog na świecie, ale przypomniała mi się historia z dzieciństwa. Nie wiem, jakoś tak raptem, słuchajcie, mi wpadła. Jak właśnie wtedy wychodziłam z zakupami z drugstore i tak sobie wychodzę i to mi się przypomniało i mi się żygać zachciało. To słuchajcie, ja wam opowiem, jak jestem zajebista. Jak byłam mała, to moi rodzice mieli działkę. No i wiecie, tam krzaczki porzeczki, krzaczki ogrestu, czerwona porzeczka, czarna porzeczka, jabłka, no wiecie, jak to na takich działkach. No i ja taki dzieciak owocowy, to sobie tutaj coś szczyknę, to sobie tu coś szczyknę, chodzisz, biegasz, bawisz się w naturze, jeszcze masz kurwa jedzenie naokoło, zajebiście, nie? No. I tak sobie myślę, a porzeczkę se uszczknę, porzeczkę se uszczknę. I tak sobie uszczknęłam. I wiecie, jak są te czerwone porzeczki, one są takie, takie mini kiści, można ją zrobić tak, tak zawsze robiłam. No i tak, zdjęłam te bubki zębami, jem, jem, a takie, ojejku, porzeczka mi zaszła za zęby. No i takie, wiecie, ha, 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 i wyjmuję. Na pół przegryziona szczypawka. Kurwa. Jaki to był wisk. Jaki to był płacz. Na działkach były takie okręgi, to się nazywało. Okręgi? Tak, okręgi, tam się po prostu lało wodę. Taki basen z betonu okrągły i tam jest taki duży kran i tam po prostu ja do tego okręgu i kurde, piję tą wodę, piję tą wodę i... Och. A te okręgi też były ohydne, bo zawsze tam larwy komarów składały jajka i tam się tak... O! Ja zawsze taka z zachwytem, znaczy zachwytem, z takim zaciekawieniem, a zarazem przerażeniem, bo te larwy poruszały się tak, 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 tak. I ja takie przez pół godziny siedziałam i obserwowałam, i obserwowałam, jak larwy, kurwa, komarów tańczą mambo. Tak jak ja na początku tego vlogu.
Przez pół godziny dziecko. No ja się nie dziwię, że ci ludzie, którzy szli na działce, tak się patrzyli. Co to dziecko robi, <laughs> kurwa. Ale to ja, ale to ja. No i tak przegryzłam y, szczypawkę na pół. I zgadnijcie, który robak jest moim znienawidzonym. Brawo, tak, szczypawki. Szczypawki, zwane też skorkami. Wiem, że w innych rejonach Polski nazywa się je szczypawicami. To w ogóle dziwna nazwa, nie podchodzi mi. Szczypawki. Ugh! W ogóle w Japonii one się nazywają hasami musi, czyli nożyczkowe robaki. No bo mają tą dupkę z tą, z tymi. O Jezu, one są naj... najohydniejsze. A w Japonii są dwa razy większe. Właśnie jak pojechaliśmy tam do D G G G Kitaro, do tej właśnie Jindaiji, to tam jak stałam na przystanku, tam super naturalne, bo przecież to wybudowano w erze Nara, no to kurwa hej hello. I tam wiecie, wszystko kokie, kokie, wszystko omchlone i, i no jest zwierza tego. I idzie taka szczypawica mnie, i chociaż szybko, on nie patrzy tam, nie, o, gapi się, Jocianeczko! Podgląda mały zboczeniec, suszy głowę. No i tak to właśnie było. To było okropne. Szczypawki, ale wiecie co jest gorsze od szczypawek? Mykade. Yy, stonogi? Tutaj są takie, takie kurwa skurwysyny, długie, cienkie, z takimi dużymi głowami. O. Jocian kiedyś opowiadał, że sobie siedzi, wiecie, że to jest chłopak z kansajowej wsi i tak sobie siedzi w domu, a wiecie, na wsiach to dużo natury, więc dużo, dużo zwierza jest. No i zwierz mu spadł. Tak sobie coś jadł, oglądał telewizję i coś mu tak pić. On patrzy, a napierdala mu mukadę po y, tym, po łudzie. Uuu, już pod brudas wychodzi. Opowiedzcie swoje, swoje tak, robimy, robimy, opowiedzcie swoje ohydne historie z robalami. Tak, pobrzydzajmy się, aż muszę wycierać paluszki. Tak, to będzie na zakończenie. Opowiedzcie mi swoje najobrzydliwsze historie z robalami i, i zobaczymy, kto wygra. Kto wygra, dostanie pierd w słoiku od Emi. Ten ranny dzisiejszy. No dobra, to trzymajcie się. Ja będę tu tłumaczyć yokai z japońskiego na polski dla was i w ogóle pisać dalej, bo się książka tworzy, no wolno, ale się tworzy i będzie bardzo pięknie. No to trzymajcie się, taka ladzia, matane, bye bye.